Ahoj!
Ahoj!
Witamy w kolejnym odcinku serii Hotel Trip. Będzie on jednak troszeczkę inny niż poprzednie. Wszystko przez konkurs, w którym możecie wygrać pobyt w luksusowym hotelu.
I podróż do niego komfortowym Mercedesem podstawionym pod wasz dom.
Dlatego zamiast skupiać się tylko na wnętrzach i udogodnieniach w hotelu, pokażemy Wam atrakcje w okolicy, które warto odwiedzić.
Nie zabraknie przygód. Poślizgamy się na pontonach, wejdziemy na wieżę widokową, zwiedzimy ruiny zamku, popłyniemy w rejs po najdłuższym jeziorze w Polsce i odkryjemy miejsca, o których turyści często nie słyszeli.
No. W konkursie to Wy wybieracie zarówno hotel, jak i model auta. A my dziś zaprezentujemy Wam jeden z nich. Grand Hotel Tiffi. <laughs> Tak, tak, byliśmy już tam, ale o tym później. Zapraszam do obejrzenia dalszej części filmu. No to co?
Ruszamy! Wybraliśmy się na Warmię do dobrze nam znanego Grand Hotel Tiffi, podróżując wygodnym vanem Mercedesem-Benz Vito Tourer.
To już nasza druga tutaj wizyta. Na wiosnę pokazywaliśmy Wam to miejsce na blogu i w jednym z odcinków na YouTube Hotel Tripa. Więc tylko przypomnę, że to jest elegancko urządzony hotel, położony tuż nad malowniczym jeziorem, Jeziorak, <laughs> w centrum Iławy. Największą atrakcją dla rodzin jest oczywiście, i to bez dwóch zdań.
Tifilandia to ogromna sala zabaw, trzy piętra zjeżdżalni i animacji zapewniających dzieciakom całą masę wrażeń od rana do wieczora.
A dorosłych kusi za to spa, siłownia i fantastycznie kuchnia hotelowa.
A teraz rzućcie okiem, gdzie mieszkaliśmy.
Ponieważ tym razem nie w hotelu, tylko w apartamencie. To oddzielny budynek tuż obok Grand Hotel Tiffi, więc zyskujecie pełną prywatność, a jednocześnie dosłownie dwa kroki dzielą Was od hotelowego spa, basenów, siłowni, restauracji.
Nasz apartament Grand miał dwie sypialnie, wygodny, jasny salon i genialny balkon z widokiem prosto na jezioro. Idealny na poranną kawę albo wieczorny chill.
A jest fajna sprawa z tym aneksem, ponieważ jest aneks kuchenny, w pełni wyposażony i tam jest też sprzęt Smeg i wszystko, co potrzeba, żeby samemu przygotować rodzinny obiad, a wiecie, dzieci zawsze są głodne. A całość dodaje super komfort i kameralny klimat.
To tyle o samym hotelu, a teraz czas wyjść poza jego mury i zobaczyć, co czeka w okolicy.
Przygoda dopiero się zaczyna. No to zaczynamy od samej Iławy. Grand Hotel Tiffi stoi dokładnie nad brzegiem Jezioraka, o czym już wiecie. Najdłuższego jeziora w Polsce, o tym też wiecie. <laughs> Ścieżki rowerowe, promenady, siłownie na świeżym powietrzu, place zabaw, pomosty. Tutaj naprawdę można poczuć, czym jest aktywny wypoczynek. Tym razem byliśmy tu w sezonie letnim, więc mogliśmy w pełni korzystać ze wszystkich atrakcji.
Zanim wypłynęliśmy na jezioro, postanowiliśmy najpierw lepiej poznać samą Iławę. Spacerek po centrum to świetny sposób, by poczuć klimat miasteczka. Koniecznie trzeba zobaczyć ratusz miejski, jeden z niewielu zachowanych zabytków z początku dwudziestego wieku. Kilka kroków dalej spotkamy słynny czerwony kościół Przemienienia Pańskiego, czyli gotycka perełka z czternastego wieku z charakterystyczną renesansową wieżą.
Ale tak, ja tam z Mikołajkiem weszłam i nawet się pomodliłam na mszę, prosto na ołtarz weszliśmy. <laughs> E, dobra, dalej, co dalej? Dalej trzeba odwiedzić port, ponieważ gdy już nasyciliśmy się tą miejską atmosferą, przyszedł czas na wizytę w porcie śródlądowym. Nowoczesnej marinie, gdzie latem życie, wiecie, płynie żeglarskim tempem. Warto tu podjechać, by zobaczyć widok na całe jezioro, wejść do restauracji z tarasem, wypożyczyć sprzęt wodny, no i w ogóle zobaczyć, w jakiej to wszystko jest cenie. A obok jest też plaża. Można usiąść na chwilę, popatrzeć na łódki i złapać na chwilę oddechu.
My, zanim zaczęliśmy naszą przygodę na jeziorze, zrobiliśmy sobie przerwę na obiad.
W hotelowej restauracji czeka na Was pyszne jedzonko. Latem w sali Mazury, poza sezonem w bardziej kameralnych wnętrzach. Można zjeść na spokojnie z widokiem na jezioro i planować kolejne etapy wycieczki.
Po solidnym posiłku ruszyliśmy na naszą pierwszą wodną przygodę.
Wreszcie!
Co to tam, Mariusz, masz?
Ahoj, ahoj, dzisiaj prawdziwa <laughs> przygoda przed nami, bo wsiadamy właśnie na łódkę i będziemy pływać po jeziorze. Ubieramy kapoki i tutaj wypożyczalni na wiatr. Mamy taką piękną łódeczkę, na którą, uwaga, nie trzeba mieć patentu, no bo ja nie mam, nie jestem sternikiem, żeglarzem.
I chyba ona jest kilka kroków od Tiffi.
Zgadza się, jest przystań Tiffi, więc chodzimy do hotelu prosto do łodzi i ruszamy.
No to jedziemy. I hop. Jest! Jest Arinka!
Wypożyczalnia na wiatr jest tuż przy hotelu, więc wystarczyło dosłownie kilka kroków, by być już na pokładzie.
Ahoj! Przygodą!
Chłopcy wskakiwali do wody, sterowali łódką i w niecałą godzinę opłynęliśmy największą śródlądową wyspę w Polsce, Wielką Żuławę.
Ale spokojnie, spokojnie, to jeszcze nie koniec wrażeń. Czas ruszyć i zobaczyć warmiński krajobraz z nieco innej perspektywy.
Idziemy na rowery i zaraz pokażę, którego wybiorę.
A który ci się podoba najbardziej?
Mi?
No?
Ten.
O, już możesz go wziąć nawet. Uhu, wygląda super. A jest coś tam dla starszaków? Dla mamy? Widziałeś dla mamy coś?
W hotelu znajdziecie rowery dla każdego, dla dzieci, dorosłych, nawet foteliki dla najmłodszych. Jazda wzdłuż brzegów jeziora to najlepszy sposób, by złapać dystans, podziwiać widoki i zatrzymać się na placu zabaw, siłowni lub pomoście. No przyznam, że my się zatrzymywaliśmy dosłownie co kilkaset metrów, bo tam jest co chwilę plac zabaw. <laughs>
A po dniu pełnym wrażeń czeka pyszne śniadanie. No i kolejne plany.
Jesteśmy na pierwszej atrakcji, a pierwsza atrakcja to miała być wieża. Ale się okazało, że mm, mm, nie z naszymi dziećmi. Z naszymi dziećmi to najpierw na tubing i na dmuchańce.
Kurza góra!
<laughs>
<laughs>
Aha, co tam było? Tubing na Kurzej Górze, czyli największy taki kompleks, słuchajcie, w Europie. Siedem tras, ekstremalne i spokojniejsze zjazdy dla każdego, odważny skok na poduchę, no ja nie skoczyłam, trzeba przyznać, <laughs> a dla najmłodszych łagodniejsze tory i nawet jest taki przejazd przez taki tunel, w ogóle fajne to było. No i znajdziecie też coś dla tych, którzy wolą plac zabaw, restaurację lub po prostu spokojny wypoczynek na ławce. <laughs>
A po porządnej dawce adrenaliny czas na coś zupełnie innego, czyli nie tylko widoki, ale odrobina legend i historii.
Wow!
Zabieramy was na wieżę widokową na Kurzej Górze.
Drewniana ścieżka prowadzi na jedyną taką wieżę w regionie, aż trzydzieści pięć metrów wysokości. Przepiękne panoramy, interaktywne instalacje, quizy o dawnych czasach i o Zamku Kurzętnickim oraz słynnej bitwie pod Grunwaldem. No i powiem wam, że wreszcie chyba zapamiętam do końca życia tą datę. tysiąc czterysta dziesiąty. <laughs> A i tam była też taka fajna gra, w którą Mikołaj wygrał. <laughs> No w sam raz, żeby połączyć, słuchajcie, rozrywka i nauka. Bardzo polecamy.
Spod wieży aż kusiłoby jeszcze bardziej zanurzyć się w średniowiecznych klimatach, więc szybka decyzja i ruszamy tropem historii.
No i co?
Przyjechaliśmy do zamku Kapituły Pomezańskiej w Szymbarku. Bardzo trudna nazwa. I myśleliśmy, że wejdziemy na ruiny, ponieważ obiekt znajduje się zaledwie dwanaście minut autem od naszego hotelu Grand Hotel Tiffi. Niestety, albo może właśnie niestety, trwa rewitalizacja, dlatego już za niedługo kolejni goście, którzy odwiedzą hotel, będą zwiedzać nowiuśki odrestaurowany obiekt.
Ponieważ ruiny zamku w Szymbarku to gratka dla fanów historii, położona malowniczo nad jeziorem z filmową przeszłością i masą tajemnic. Odrestaurowane fragmenty, rodowy cmentarz i cała masa miejscówek na efektowne ujęcia.
A jeśli wolicie romantyczny spacer nad wodą, to mamy coś idealnego. To drewniany most w Radomnie. Jest to jednocześnie najdłuższa tego typu konstrukcja w regionie. Ma sto pięćdziesiąt metrów długości, piękny widok na jezioro i wyspę z dawnym grodziskiem.
Nic tam nie było, powiem wam, <laughs> tylko ta kładka. A w Google jest opisano jako, opisana jako drewniana kładka, <laughs> więc takiej szukajcie.
Ale, ale spacer był bardzo przyjemny.
Bardzo było fajnie.
W tom i z powrotem trzy razy, sto pięćdziesiąt metrów w każdą stronę.
<laughs> Nie, bardzo przyjemne miejsce. No i słuchajcie, i w dodatku kładka została wybudowana przez lokalnych leśników i żołnierzy, więc to kawałek prawdziwej lokalnej historii i dlatego właśnie warto tam jechać. <laughs> Pan wam w domku obok parkingu powie, którędy dojść.
Drewniana kładka.
<laughs>
Ale duży parking jest, więc przewidziany.
Jest, jest, jest.
Tak. No i na koniec, dla tych, którzy uwielbiają nowości i niespodzianki, wracamy do hotelu Tiffi.
Wśród nowości w Grand Hotel Tiffi pojawiły się czerwone misie, dostępne w dwóch rozmiarach. No super są, naprawdę, chociaż mi się bardzo skojarzyły z walentynkami, ale to nic, rzucają się w oczy i każde dziecko chce je mieć. <laughs> Nawet ja bym chętnie się przytuliła.
Jest nowość w Tiffi są misie Tiffi.
Co z tymi miśkami można zrobić?
Można je zdobyć w dwa sposoby. Albo kupić małego za siedemdziesiąt dziewięć złotych, albo dużego za sto pięćdziesiąt dziewięć.
Mhm.
A drugi sposób jest tak, zdobyć.
Zdobyć je.
Trzeba jakby dostać taką karteczkę i z tyłu są jakby zadania do wykonania i jak wykonasz siedem, to dostaniesz małego misiaczka, a jak dziewięć, to dostaniesz dużego.
Okej, czyli ym, zaraz sprawdzimy, co tam jest napisane, co? Co my tutaj mamy? O, na przykład lemoniada, na przykład deser w restauracji i na przykład zabawa w sklepie Tiffi i Cymbergaj. Eee, to takie całkiem niezłe. Czekaj, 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 ja tutaj widzę zakupy w sklepie Tiffi.
A jednym z zadań, które mogą przybliżyć Was do zdobycia czerwonego misia, są zakupy <laughs> w sklepie Tiffi. Pamiętam, jak kiedyś e, przymierzałam tam płaszcze i eleganckie swetry, a dzisiaj z przyjemnością mogłam rzucić okiem na zupełnie nową, kolorową, letnią, taką awangardową e, kolekcję.
Wow.
Ja mogłem rzucić tylko okiem na kolekcję kolorowych, awangardowych kąpielówek.
<laughs> Tak, dla mężczyzn tylko kąpielówki przewidziane. Ale warto zajrzeć, bo kolekcja jest naprawdę piękna. Zresztą zobaczcie, jak się prezentowałam.
Szaleństwo! Niestety wszystko co dobre szybko się kończy. Nasz wyjazd również. Ale na pewno tam wrócimy.
No mam nadzieję, że na zimę, bo na zimie jeszcze nas nie było. I jeśli też Wam się marzy taki wypoczynek w luksusie lub wyjazd Mercedesem do najbardziej atrakcyjnych hoteli, no to koniecznie bierzcie udział w konkursie Triverny i M B Motors Mercedes-Benz. Szczegóły znajdziecie
Na portalu TRIVERNA.
To co? Mocno trzymamy kciuki za Was. Życzymy powodzenia i dajcie nam koniecznie znać, jak Wam się podobał tego typu filmik w komentarzu. Czekamy na wieści od Was. Pa!
Pa!